Przyszli teraz. <laughs> To było na mnie.
Laska by było.
O, pioruna słychać dopiero.
Tyn, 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 tyn.
Gdzie jest jakiś drugi, kurwa, piorun?
Robisz zdjęcia piorun?
Tam pewnie będzie tam. Na lewo.
Gdzie, na lewo?
I tutaj.
Ale go i tak, kurwa, ten nie złapie pewnie. No, kurwa, ten iglicę mógłby tak ten pierdolnąć.
Ale fajne
Ale iglica w sumie działa jak
Wiesz, jaki kurwa, ile tu masz megapikseli?
zgarniacz. Ile? 3.
No to byś kurwa wygrał nagrodę roku za najlepsze zdjęcie.
No. <laughs>
Kiedyś komentarz, wiesz, lasce udało się właśnie zrobić zdjęcie tej błyskawicy.
No.
I wiesz, i podpis, <laughs> kurwa, ktoś komentował, to jest kurwa, nie, patrząc ten, wiesz, kurwa, patrząc na to fizycznie, to jest niemożliwe, nie, do zrobienia, <laughs> kurwa. No jak niemożliwe, jak zrobiła? No chyba nie wiem, ale niemożliwe i chuj.
No. Chuja nie doczekam się tego jakiegoś kurwa błyska.
Tak jebnie ten Mateusz.
<laughs> To chuja będzie widać za blisko. <laughs>
Ten na zoom.
Jak pierdnę, to jeszcze kurwa będzie większy.
No ile kurwa, 2 minuty już prawie.
I nawet kurwa nie zobaczysz na tym.
Przebijesz fontannę.
No właśnie chcę zobaczyć, czy w ogóle ten coś ten, czy nie.
O, po co tam?
Ulica jest nieuziemiona, więc nie pierdolnie.
Ale właśnie nawet jakby była uziemiona, to w koło tamtego czubka się wytwarzają dodatnie jony i tamten.
Palcem na pod tym napięciem do głowy.
I ominie idzie.
No.
Może te błyskawice też mieli sterowane, kurwa, pod muzykę.
Daj zdjęcie na ten. Na pewno.
Bo